Hej, z tej strony Lekret, witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejnego vloga. Prezentowane w niniejszym vlogu opinie odnoszą się jedynie do mojej osoby, są moim prywatnym zdaniem i nie są kierowane do konkretnych osób. Temat, który poruszę w dzisiejszym vlogu, jest dość trudnym tematem. Zostałem poproszony o wypowiedź w tej kwestii. Obiecałem, że kiedyś to zrobię. Myślę, że to jest tak samo zły moment jak każdy inny, ponieważ, tak jak mówiłem, temat jest drażliwy. Chodzi mianowicie o rodzicielstwo osób niewidomych, ale ja to rozszerzę do rodzicielstwa osób niepełnosprawnych. Ja nie zdecydowałem się na dzieci ze względu na to, że jestem świadomy, że moja choroba oczu jest chorobą dziedziczną i ponad 75% szans jest, że moje dzieci też będą chorowały na jaskrę. Dlatego się nie zdecydowałem, ponieważ wiem, jak trudna to jest choroba, jak trudne jest życie z tą chorobą, z jakim się wiąże ono problemami i tak dalej, z jakim ryzykiem, z ryzykiem ślepoty i po prostu będąc osobą świadomą tych wszystkich zagrożeń, zdecydowałem się, że nie chcę mieć dzieci. Inna droga i inna sprawa to jest to, że po prostu nie jestem fanem małych dzieci. Tutaj na szczęście się z swoją małżonką dobrze dobrałem, bo ona też ma podobne zdanie i uważam, że odpowiedzialny człowiek powinien odpowiadać za swoje czyny w każdej kwestii, również w przypadku sprowadzania nowego życia na świat. Nie każdy być musi rodzicem, nie każdy nadaje się do bycia rodzicem, a dodatkowe aspekty takie jak choroby genetyczne uważam, że powinny być za każdym razem brane pod uwagę w przypadku decydowania się na rodzicielstwo. Tak jak już mówiłem, to jest moje zdanie, odnoszę je tylko i wyłącznie do siebie i swojej osoby i nie kieruję je do konkretnych osób. Zostałem zapytany, odpowiedziałem. Mam nadzieję, że to w pełni wyjaśnia moją postawę w tej kwestii. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam Was.